Witajcie kochani na kanale Mona-Art. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o mojej, hmm, można by powiedzieć, przygodzie z Art Journalem, chociaż nie jest to bardzo jakaś taka, wiecie, długa przygoda i nie wykonałam bardzo dużej ilości wpisów, ale to, co y, zrobiłam, y, myślę, że wystarczy, żeby Wam trochę pokazać. Y, jeśli już tutaj zaglądacie na ten kanał, bo <laughs> y, wymyśliłam sobie taką misję, że y, do końca roku chciałabym dobić do tysiąca subskrybentów. Mam kanał, Boże, chyba nie wiem, z dwanaście lat założony tak naprawdę, ale tam filmiki pojawiały się dopiero chyba osiem lat temu i mam dwieście, około dwieście sześćdziesiąt albo nawet powyżej dwustu sześćdziesięciu nagranych różnych filmików. I jakoś tak ostatnio jest mi ciężko, ciężko, żeby sobie dobić. I tak sobie pomyślałam, że będę wrzucała może trochę krótszych takich filmików i, i może mi się uda dobić. Chyba że mm, w końcu mnie to znudzi i nie będzie mi się udawało, więc <laughs> sobie odpuszczę. Ale tak sobie pomyślałam ostatnio, że fajnie by było do tysiąca dobić. Więc jeśli nie subskrybujecie, to tam jest taki czerwony przycisk i zachęcam. No dobra, ale wracając do tematu. No moich wpisów będzie może z osiem albo z dziesięć. Nie będzie tego jakoś dużo. I w tym notesie mam tylko jeden, który zrobiłam jako pierwszy. I powiem szczerze, że nawet mi się podoba. Natomiast później ten zeszyt wykorzystałam do jakichś próbek markerów, tuszów i tak dalej. No dobra, ale nie będziemy tutaj przedłużać i opowiem Wam, co tutaj jest. To jest, wiecie, taki notes z Actiona. Później chyba, wiecie, tak to się zaczęło, że nie zaczęłam kontynuować, dlatego że potrzebny był mi papier i zaczęłam wycinać z niego strony. E, więc tutaj już nic się nie zadziało, a mam jeszcze dodatkowe dwa i, i, e, i używałam go wtedy, kiedy papier akwarelowy zaczął się pojawiać w Actionie, taki różowy. E, jakiś taki był mm, dziwny ten kolor i, i wtedy miałam biały tutaj i zaczęłam go po prostu sobie wycinać. Dobra. E, tak jak widzicie tutaj, się, o, tu jest <laughs> kart, o, rysunek od córki koleżanki, widzicie, tutaj różne rzeczy są. E, I tak, o, zobaczcie, to jest mój pierwszy wpis w Art Journalu, jaki kiedykolwiek powstał. Jest on zrobiony z takim użyciem takich obrazków i tutaj te napisy też chyba. On był... Tak, to był też napis. Był taki zestaw mm, w Actionie takich jakby zeszytów, które miały masę różnych takich właśnie jakby, no nie mogę powiedzieć, że to są dajkaty, różnych obrazków, różnych napisów, jakichś dat, cyferek i one też miały w sobie takie mm, arkusze papieru, którym mogliśmy zapakować sobie prezent.
Ja go raz kupiłam i stwierdziłam, że to, to nie dla mnie, to ja tego nie wykorzystam, ale kilka tutaj elementów na samym początku jeszcze użyłam. Ale teraz już nie pamiętam, czy te naklejki były też z tego... Tam były właśnie chyba też naklejki, mi się wydaje, te takie miedziane. I tutaj tak, taką sobie dziewczynę zrobiłam. To miał być taki, wiecie, tak po prostu jakiś taki wpisik zrobiony na próbę ze stemplem Siła jest kobietą. I tutaj użyłam dwa takie stemple, które zamówiłam na AliExpress. I tutaj jeden jest taki właśnie fajny, taki do prac właśnie mediowych, z jakimś motylem i tutaj były takie bąbelki. Mam do dzisiaj te stemple i powiem szczerze, że najczęściej chyba je wykorzystuję na jakichś warsztatach z dzieciakami albo z dorosłymi, jak robimy jakieś zakładki, bo one są dosyć spore. I też tutaj sobie farbkami akwarelowymi, tylko teraz się zastanawiam, skąd ja miałam te farbki. <laughs> Co to były w ogóle za farbki w tamtym czasie, co ja mogłam mieć? <laughs> Może to były jakieś właśnie mm, te kolor glowy, miałam dwa i one właśnie chyba były w takich kolorach, dwa czy trzy miałam. Później je sprzedałam, bo stwierdziłam, że one się, ja się jednak w nich nie odnajduję. I ja też sobie lubię w tych moich pracach art journalowych i nie tylko, tych takich, wiecie, trochę może mediowych, tuszowanych, lubię robić sobie długopisem takie mm, przeszycia, takie różne iks iks, mm, takie szlaczki. Tutaj coś sobie nabazgrałam. Tak się zastanawiam, co to było. Czy to był jakiś stempel, stempel chyba jakiś odbity z jakimś tekstem, bo się zastanawiam, czy ja tutaj mogłam coś napisać. A może coś zrobiłam, wiecie, takim długopisem, byle co. Bo na pewno tutaj obok tych stempli Siła jest kobietą też sobie tutaj długopisem coś pobazgrałam. Ale powiem szczerze, że fajne były te, te napisy. Kurczę, nie pamiętam, czy to był ten zestaw napisy, właśnie gwiazdki. O, widzicie, teraz się odrywa już coś. No dobra. I tyle to, jeśli chodzi o pierwszy mój jakikolwiek wpis. Myślę, że jak na pierwszy to wyszedł całkiem nieźle. I teraz tutaj mam zeszyt taki też z Actiona, ale zobaczcie, on już się tak, mimo że to nie jest bardzo jakoś użytkowane, no ale jednak stoi na półce i gdzieś tam coś przesuwam. Widać, że mimo że tutaj jest tych wpisów może z siedem, to on się, no już wiadomo, że zrobił się grubszy ze względu na to, że one są trochę grubsze, ale już tak ten zeszyt jest mm, no trochę już taki potargany. Mimo że tego nie widać tak w, tutaj w telefonie, ale, ale tak jest. No i dobra, może zacznijmy od początku, bo one też w różnej kolejności powstawały. Tutaj wiecie, w, w, gdzieś tam po środku. Ja tak jakby nie, nie zaczynałam od samego początku, tylko gdzieś tam co którąś kartkę gdzieś tam, czy co którąś dziesiątą kartkę sobie coś tam robiłam. E, No i może zaczniemy jakoś tutaj z samego początku. Ja sobie, o ile zawsze zapamiętuję, to zawsze sobie piszę e, daty tutaj e, w rogu, kiedy to zrobiłam, więc to jest z lutego zeszłego roku. Mm. Ja nie pamiętam, jaki ja miałam na to plan, ale chciałam zrobić coś takiego typowo męskiego. E, I jak zobaczycie w tych moich wpisach później, będą się powtarzać to, że ja takie całe tła zamalowuję i wykorzystuję całe te powierzchnie, głównie na dwóch stronach. Mm. Wiecie, można by powiedzieć, czy to fajne, czy nie fajne. Kurczę, to jest art journal i mamy sobie z nim zrobić coś, żeby się może tak trochę, powiem, wyżyć e, artystycznie i e, nawet jak się on komuś nie podoba i, i no wiecie, nie ma określenia, jak powinien wyglądać art journal, nie? Więc mm, rób ta, co chce ta, więc no moje wyglądają tak. E, tutaj też w innych tych będą się powtarzały te same stemple, bo nie mam zbyt dużo takich stempli do medio, mediowych prac, takich wiecie, jakichś zawijasów i tak dalej. Ale tutaj się pojawiają stemple z Craft and Design, zegary. Ten stempel też jest z Craft and Design. Tutaj sobie odbijałam, mm, tuszowałam. To jest maska z Agaterii, taka z trybikami. Tutaj też są, wiecie, takie złote, wycięte z papieru lustrzanego zębatki też z Craft and Design, tutaj, tutaj również. Jakieś dodatki, wiecie co, ja nawet nie pamiętam, czy to są jakieś craftokloki, tutaj widzicie jakiś nabój, gdzieś z różnych jakichś takich e, dodatków. Powycinałam sobie to, to wiem, że na pewno było z Scrap and Me, z takiej kolekcji, ona była z szachami e, i wiem, że tam był taki aparat i ja sobie wycięłam na takim kwadratowym obrazku. Także jak widzicie, takie zbieranie. I tutaj też jest jakaś maska ze Snip Artu, którą jeden, jeden raz użyłam chyba. Więc no i akurat tutaj. Tu jest jakaś taśma washi. Widzicie, tak wybrałam sobie kilka takich różnych. Y, tu jest też z takiego z papieru y, z Craft and Design. Y, takiego steampunkowego są po prostu cyferki. Ale tu trochę też sobie dopisałam, dorysowałam długopisem, widzicie, jakieś ząbki. A tutaj przeszyć nie zrobiłam. No dobra, lecimy, co mamy dalej. O. Hmm. To jest wpis, który stwierdziłam, że on mi nie wyszedł, e, bo chciałam sobie tutaj dookoła, dziewczyny czasami robią tak, że takim, e, taką kredką robią i trochę ją rozcierają. No więc ja sobie, mm, nie pamiętam, co za kredką robiłam, e, chyba akwarelową, czarną, e, i chciałam ją, wiecie, pędzelkiem, tak żeby taki fajny cień zrobić. On się tak trochę No, nie poszedł po mojej myśli, nie? Więc <laughs> ogólnie jak po czasie na to spojrzałam, stwierdziłam, że to nie wygląda aż tak źle. Ale potem nie wiedziałam, co mam zrobić. Tutaj tak samo zrobiłam taką plamę, zaczęłam tutaj sobie obrysowywać coś i to już mi się niekoniecznie podobało. Ale po czasie jak na to spojrzałam, stwierdziłam, że nie ma tragedii. Mimo że no, jest takie trochę brudne to. No ale tutaj już się trochę bawiłam właśnie różnymi plamami. Tutaj też widzę, że tuszowałam sobie przez maskę taką z Agaterii, który, której się pozbyłam, takie pismo. No jakoś ona mi jednak nie podpasowała. Tu oczywiście też jest data. <laughs> Marzec dwadzieścia trzy. E, jakieś stempelki tutaj. Nie wiem, że mam takie e, motylki. <laughs> Nie wiedziałam. Gdzieś muszę mieć. Nie wiem. E, tutaj też jest fajny stempel z Craft and You Design, taki pszczeli. Jest jeden taki zestaw właśnie z kwiatami i z takim tłem pszczelim. I tutaj sobie porysowałam, zapewne odrysowywałam te kółeczka e, od takiego wykrojnika, bo często to robię, <laughs> że sobie takie małe jakieś kółka i myślę, że one zostały o właśnie tutaj odrysowane. Takie wiecie, chcia- miałam e, bańki takie zrobić, bo też tutaj taki błysk zrobiony jest. No i oczywiście przeszycia, tutaj sobie jakiś taki, wiecie, banerek, coś tam narysowałam, nasmarowałam i często też będziecie widzieli, że w tych wpisach jest tutaj tak kawałki są powklejane różnych elementów i we wszystkich chyba są właśnie jakieś elementy z dodatków. Tutaj to jest w ogóle mm, stempel. I to jest chyba, zdaje mi się, że stempel z, craft, z pff, Actiona. Ten kwiat. I on jest pomalowany markerem. Chyba markerem. Albo nie. E, kredkami akwarelowymi to malowałam, bo chyba tak, wiecie, tak nie najlepiej mi to wyszło. Markerami myślę, że wyszłoby mi to lepiej, to cieniowanie. E, więc tutaj zdecydowanie były to kredki. No to już trochę inaczej, nie? Bo to już nie jest gotowy element, tylko e, wycięty i pomalowany stempel. E, I tutaj mam napisik z Agaterii również. To jest z tego samego zestawu, w którym w poprzednim, tam na tym pierwszym wpisie było Siła jest kobietą. No i dobra, lecimy sobie dalej. Tutaj widzicie, coś tam mi przecieka, nie? No bo to wiecie, mhm. Niby się staram zabezpieczyć, ale nie wychodzi. E, tutaj jest wpis, który zrobiłam jako inspirację mm, niedawno chyba nawet dla Craft and Design. I teraz jak to tak y, tutaj wrzuciłam, to się zastanawiam, czy on został już opublikowany, ale wydaje mi się, że tak. <laughs> Bo mogłabym wtopę zaliczyć. No ale patrzcie, tutaj mam takie fajne narożniki. Mm, to jest wykrojnik również, ja go tylko zaokrągliłam. E, I był czarne, wycięte i sobie trochę je woskiem porobiłam, więc takie stare, takie stare miedziane jakieś wyszło. Znaczy miedziane, no, no takie tam. Mm, I to jest ta właśnie kolekcja steampunkowa. Boże, jak ja nie mogę nazwy sobie zapamiętać. Strasznie skleroza, nie? Po prostu. No dobra, okej, nieważne, <laughs> nie słyszeliście tego. E, tutaj mam przez maskę z Craft Uli takie, wiecie, odbite pastą, ale ta pasta była już taka Trochę stara i ona się tak felernie trochę zrobiła, ale nieważne. E, I tutaj powyrywane, poobdzierane papiery, tutaj są właśnie powycinane elementy, to są właśnie z tej wszystko kolekcji, wykrojniki właśnie te trybikowe z Craft and You. E, I tutaj też bardzo fajna rameczka, bardzo wiele osób z Was zna tą ramkę i ma, jest jeszcze taka, wiecie, duża, to taka e, old frame, więc taka postarzona. I tutaj również ten e, wosk złoty gdzieś tutaj się przebija na tej rameczce i troszeczkę też jest pochlapana taką farbą mm, złotą. A więc myślę, że całość bardzo fajnie wygląda. Bo jak ja na przykład y, zabierałam się za ten art journal, to po prostu powybierałam y, różne elementy, które mi pozostawały po jakichś tam innych pracach. Wtedy to tak w zasadzie jest taka zbieranina różnych rzeczy, bo jeżeli miałabym się przygotowywać specjalnie do robienia art journala, no to musiałabym, wiecie, obmyślić, co będę robić i jakie elementy są potrzebne. A tutaj bardziej w tych wszystkich e, moich tutaj wpisach po prostu była to zbieranina różnych mm, takich elementów, które już mam wycięte, które mm, gdzieś tam się walają, które mi pozostawały i wtedy z tego można zrobić coś ciekawego, wiecie, tak spontanicznie. E, tutaj również mam tak z Craft U, nie wiem, czy widzicie e, maskę, ale ona była szarym tuszem takim zrobiony distressem i ona jest prawie niewidoczna. Znaczy, jak się e, ta farba odbija, to jest to widoczne, bo tutaj w ogóle to jest farbka zakrzona. Wydaje mi się, że mm, że to było coś z tego. Tutaj, o, widzicie? Albo były, teraz nie pamiętam, albo to były mm, też między innymi te tutaj mm, farbki akwarelowe. Tych, tych, no bo w zasadzie nie mam innych takich błyszczących, więc to musiało być coś z tego. No i oczywiście tutaj też jest stempel jeden taki bardzo fajny z ostatnich stempli z Craft and You, ale on tutaj trochę y, tak nie, nie wypalił, nie jest zbytnio widoczny. E, lecimy dalej. To, to, to jest coś, co zrobiłam ostatnio chyba. E, coś podpatrzyłam, jak e, Margaret Gosia. Mm, Margaret? E, bo Gosia z Islandii. <laughs> E, zapomniałam? <laughs> Dobra, nieważne, nie będę się tutaj y, ośmieszać. <laughs> Wydaje mi się, że Margaret. Greta Art Studio, o sorry. Pff, no ale dobra, byłam blisko. Coś tam sobie kiedyś, kiedyś w jakichś starych pracach tworzyła właśnie takiego markerami. Więc sobie postanowiłam zrobić taki Takie coś. Po prostu jakieś szlaczki pomalować. To są markery z Actiona, te alkoholowe. I od taka sobie spontaniczna praca. E, co mamy tu jeszcze? O, tutaj też mam wpis, który robiłam dla Craft and You. To było chyba na samym początku mojej przygody w D T. Jedna z pierwszych prac. E, I tutaj również pojawiały się maski od Craftuli. Chyba tak? Chyba tak, tak mi się wydaje tutaj. Ale też już tutaj były stemple właśnie z Craft and You Design, te właśnie, które mają te pszczele, to pszczele takie tło i tutaj też w nim są takie różne kwiaty, więc sobie tutaj podbijam. E, I to jest dosyć stara kolekcja. I tak jak widzicie, tutaj są oprócz elementów, dodatków do wycinania, to są jeszcze z wykrojników, widzicie, gałązki, tu są y, paprotki, tu jest kawałek jakiejś ramki. To też wybierałam z takich elementów, które mi pozostawały. E, zegar, właśnie ten zegar się tak dosyć często gdzieś tutaj chyba mi się wydaje będzie pojawiał. E, tutaj również był użyty, a tutaj nie, tutaj nie. E, tutaj są jakieś banerki, tutaj też jakimś wykrojnikiem, nie wiem do czego to było kółeczko tutaj z, z dziurką, nie wiem co w zasadzie to było. I również są, pojawiają się te obdzierane papiery, bo mi się to bardzo podoba. Masek tutaj zbytnio nie używam. Wiecie co, ja sobie tło zawsze białym gesso tak trochę, żeby nie wsiąkała ta farba. Chciałam powiedzieć, tak sobie przelecę. <laughs> Przesmaruję. Dobra. I tutaj też był taki wpisik spontaniczny totalnie, wiecie, niezaplanowany, po prostu siadłam, coś zaczęłam sobie robić. Z wycinanek, które miałam z kolekcji od Lemoncrafta, bardzo, bardzo starej. Nawet ja nie miałam tej kolekcji, ale miałam jakieś tam arkusze takie z dodatkami, jakieś gratisowe i po prostu sobie to powycinałam. Tutaj te napisy i te wszystkie tutaj takie ścinki wydarte to były takie arkusze A sześć, które czasami Lemoncraft albo inne sklepy dorzucały jako gratis po prostu. E, tutaj też jakieś stempelki z Craft and You. Tu jest fajna maska. To była maska. Nie, sorry, to nie jest maska. Maska czy nie maska? Teraz się zastanawiam, czy ja tego nie zrobiłam z wykrojnikiem. Nie, no niemożliwe. Dobra, to jest maska, też z Craftuli. Teraz już wiem, o co chodzi. I to, ale to jest taka maska, w której nie ma całej tej mandali takiej, tylko jest e, kilka różnych wzorów na jednej. I tak się zastanawiałam, bo trochę ona mi przypomina wykrojnik i zaczęłam się zastanawiać nad tym, hmm, jak mogłabym to zrobić z wycinanką z wykrojnika. O, tu widzicie jakieś, e, jakieś naklejki, które znalazłam, też actionowe. I tutaj jakieś bazgrołki, kreseczki długopisem. I tu też tak trochę sobie tam coś pogryzdałam. Co my tu mamy? O, to oczywiście yy, To była moja inspiracja e, również, ale dla sklepiku Gosi, ponieważ e, tutaj już się pojawiały mm, właśnie też maski e, od Craftuli i stemple, to też były takie stemple środków do kwiatów, tak naprawdę kropeczkowe. E, tu również jest taka fajna mm, maska odbita takiej popękanej jakby ziemi i trochę tutaj jest pomazane, znaczy nie tak trochę, ale prawie wszędzie, takim woskiem kameleonem. I tu była kolekcja z piątka trzynastego. Nie będę mówiła nazwy, bo mi to nie wychodzi nigdy, <laughs> więc... Okay. I też są tutaj stemple różnych takich gałązek i to też jest z Craftuli, bo Craftula ma też jakąś taką serię swoich stempli, więc starałam się tutaj w tej pracy wykorzystać jak najwięcej materiałów dostępnych w sklepiku Gosi, więc również są tutaj stemple craftulowe, które ja odbijam i embosuję na kalce zazwyczaj. No ale tutaj po prostu zostały podbijane, bo chyba nigdy nie korzystałam poza mm, tym wpisem do dwunastych stempli jako stempli, wiecie, do odbicia yy, na papierze, tylko zawsze na kalce. Hmm. Chyba musiałam kombinować coś z tuszami, bo, mam, bo jakimś cudem zrobiłam sobie mm, pastę żółtą. <laughs> Musiałam coś mieszać wtedy, nawet nie pamiętam. I to taka, wiecie, jest kolekcja, którą ja dosyć zużywałam, ale miałam takie różne elementy, których nie wykorzystywałam do kartek, bo albo były zbyt duże, albo mi nie pasowały, a że już wcześniej je powycinałam, więc tutaj w tej pracy jak ulał pasowała ta kolekcja, bo się parę ścinek znalazło, kilka elementów, dodatków i powstało to, co powstało. Co mamy dalej? Chyba nic, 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 nic. O! A tutaj mam wpis, e, który, na, dzięki któremu nawet wygrałam nagrodę e, w Craftvenie kiedyś. <laughs> To będzie śmieszne, co powiem, ale wzięły udział tylko trzy osoby. <laughs> No i wygrałam, więc no dobra, no nie będę komentowała. Było miło. Fajnie, dostałam nagrodę. Super, cieszyłam się mimo to. E, I tu była kolekcja Elegance z Lemoncrafta użyta, baletnica. I tutaj tak powiem szczerze, że ja jestem z niego zadowolona. On mi się podoba i tu nigdy się nie poddawaj, to jest znowu też stempel z Agaterii. Tutaj również jakieś stempelki się odbiły, jakichś kwiatków, to jakieś typowo AliExpressowe. Tu są jakieś rameczki, kawałeczek koronki, tutaj są właśnie też poodbijane. O właśnie, tu jest ta maska, która była tutaj i się zastanawiałam, z czego ona jest. Gdzie ona była?
Tutaj właśnie. O, widzicie, ona tutaj są jej kawałki też odbite. O, i tutaj. Yy, tu są jakieś stemple z napisami. Nawet tak się zastanawiam, że ja takie mam. <laughs> No dobra, ale widocznie muszę mieć. Albo miałam, już nie mam. Yy, I tutaj sobie też poobrysowywałam yy, dookoła tutaj kreseczkami, takimi, wiecie, przeszyciami, żeby tak jakby trochę yy, uwydatnić ten, ten, te elementy naklejone. Dookoła tutaj sobie i bąbelki porobiłam. I również takie, wiecie, resztki, które mi zostawały. Na przykład połówki jakichś kwiatów, bo do jakiejś kompozycji musiałam sobie obciąć kawałek jakiegoś kwiata, żeby mi się zmieścił. I o, te, które zostawały większe i ich nie wyrzuciłam po prostu, to sobie zostawiałam i widzicie, tutaj na przykład one mi się przydały, żeby je użyć właśnie jako takie dodatki w pracy. Ale lecimy dalej. O, to nie, to jest coś, co robiłam. Chyba ateciaki robiłam. O, na pewno ateciaki robiłam. Robiłam cały arkusz tła, ale zużyłam chyba tylko część, a tutaj już są takie gotowe do naklejenia. I to jest wpis, z którego też jestem mega zadowolona. To jest kolekcja Lady. O, widzicie, pamiętam nazwę. To jest kolekcja Lady z Mintaja. Fajna kolekcja, dosyć już stara, nawet można powiedzieć bardzo stara. Mam jej zapas i jest taka mega kobieca i, i fajna, bo też był taki moment, może teraz troszkę przygasnę, w modzie w, pojawiły się we wnętrzach i w ogóle takie bardzo ciemne zielenie, jak tutaj ta sukienka, i ta kolekcja przez jakiś czas była taka modna. I teraz trochę to opadło i, i jakoś tak rzadko widzę, żeby ktoś ją obecnie używał, tą kolekcję. Bo wiadomo, wychodzą nowości, więc to jest tak jakby naturalne, że coś nam się nowego podoba, a te starsze kolekcje odchodzą, do, yy, idą w odstawkę. I teraz tak, tu jest i złoto, i ta zieleń. E, tu oczywiście są jakieś takie, wiecie, maziaki malowane po prostu tło. Też pochlapane jakąś farbką, nawet nie wiem czym. E, tutaj sobie odbiłam przez maskę e, cegiełki. To jest jakaś maska z AliExpress na pewno. I tu już jest napisane dwudziesty ósmy wrzesień dwudziesty drugi rok. Ta kolekcja, oprócz tego, że ona jest... Teraz tak się zastanawiam. Nie, bo te do... chciałam powiedzieć, że oprócz tego, że jest w takim zieleniach ciemnych, to jest jeszcze ten róż. Tak, ten róż jest, ale on tutaj właśnie widzę, że te kwiatki to są w ogóle jakieś kwiatki z totalnie chyba innych kolekcji. Tutaj jest takie lustro, dziewczyna przyglądająca się w lustrze, ale niewidoczne do końca. I też sobie poodbijałam te same stemple, które pojawiały się już tutaj wcześniej, o których wspominałam, że motylek jest tutaj i tak dalej, takie mediowe, to one są tutaj wyembosowane na złoto.
I też pojawia się wosk złoty, żeby trochę, widzicie, tutaj ubrudziłam te, te cegłówki. Oczywiście to nie było zamierzone, zaczęłam robić, stwierdziłam, że ojej, no jakie brudne się zrobiły. No ale już skoro zrobiłam, to już zrobiłam, a potem byłam z tego zadowolona. I tutaj wszędzie też sobie mikronem czarnym obrysowywałam te kompozycje, żeby je tak właśnie uwydatnić. Więc myślę, że fajnie, fajnie wyszło. Z tego jestem naprawdę zadowolona. I co jeszcze mamy? Już chyba tylko został jeden, który został zrobiony. Jeden. Ostatni, który zrobiłam do góry nogami. No cóż, zdarza się. I tutaj pędzimy nad morze. Wiecie, czemu on chyba powstał? Mi się wydaje, że dlatego, że wpadły mi w ręce ścinki, a nawet... Yy... Tak, ścinki takiej właśnie kolekcji z Mintaja. Starej. E, I totalne, totalne ścinki. Kilka elementów takich dużych, których nie wykorzystałam na kartkach, bo były zbyt duże. I dosłownie chyba dwa arkusze ścin, znaczy nawet nie arkusze, tych mał, z małego bloczka dwa, dwie połówki tak jakby, tych małych arkuszy ze ścinkami właśnie tego czerwonego i tego tutaj jakiś, wiecie. I stwierdziłam, że szkoda mi to wyrzucić, więc coś z tego zrobię. <laughs> I tak właśnie powstał ten <laughs> wpis i to było grudzień dwudziesty drugi rok. Tutaj sobie użyłam z Craftuli takie maski z takimi kamieniami. One również są tutaj mm, złotym woskiem pociągnięte. Oczywiście zaczęłam malować, chciałam, wiecie, pocieniować to tło, żeby od najjaśniejszego było do najciemniejszego i takie, żeby zrobić falę. Myślę, że chyba nawet w miarę mi to wyszło, chociaż tutaj e, coś mi się przykleiło, coś mi spadło, trochę się tu ubrudziło. A i tutaj również jest ten taki stempelek, który Wam pokazywałam na samym początku. Gdzieś tutaj się pojawiają te, te szlaczki, jakaś mewa. Wiecie, tutaj ahoj, przygoda, to sobie już napisałam sama ten napis. Nie miałam niczego takiego, co mogłabym sobie wkleić. A też skoro to było takie, wiecie, spontaniczne, to nie będę specjalnie drukowała jakiegoś napisu, tylko po to, żeby go sobie tutaj przykleić. No i oczywiście też jest obrysowanie długopisem. Czyli tak jakby i te elementy, które są w narożnikach, czyli tak jakby jest... Yy, to są takie spójne elementy moich wszystkich wpisów. No. I to byłoby na tyle. Widzicie, one są do siebie podobne, dlatego że one zajmują, widzicie, jedną i drugą kartkę. Całe tła są wymalowane. No ale mi się takie podobają. No ale nie mówię, że wszystkie, nie? Bo tak jak widzimy, to te nie są. Ale te przynajmniej cztery czy pięć jest takich bardzo do siebie yy, przez to podobnych.
Trochę, nawet nie powiem, że mi brakuje czasu na robienie tego, tylko zawsze mam ochotę zrobić, wolę zrobić jakąś kartkę, którą potem mogę mieć, albo mogę ją, nie wiem, komuś podarować, niż usiąść i zrobić sobie wpis tak po prostu dla, dla zabicia czasu jakby. Wolę zrobić po prostu coś innego w tym czasie. No i to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że Wam się to podobało i że Wam również zdarza się poczynić takie wpisy. Jest to fajnie spędzony czas i raz na jakiś czas można do tego wrócić i sobie pooglądać i, i też wpisujcie sobie daty, bo myślę, że wtedy można się cofnąć do konkretnego czasu i wiedzieć, kiedy to robiliśmy i jak dawno to było. Dobra, to wszystko, kochani. Do zobaczenia. Pa, pa.